Benz. Łobabę.
B B, witam, witam, zapraszam na kanał taki bądź short, tego typu wow, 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 zapraszam, tego typu, jak tam żyjecie, po świata, tego typu, wow, baban. Właśnie, chyba nie za bardzo, co? Leje dostaliście, trzeba zapierdalać do roboty, wow, tak ja zapierdalam. Tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, łobaben. Widzowie, come on, kurwa. Tego typu. Trzeba wstawać i zapierdalać. Nikt za was nie będzie zapierdalał. Łatwo brać z mopsu i inne rzeczy. Ale kurwa później z naszych podatków kurwa idzie. Wow. Tego typu. Zapraszam na kanał taki może short tego typu. Łobaby. Słuchajcie widzowie, o co chodziło wczoraj na tym filmie, co ja wam przez spalnik puściłem wam sprawę Wiganda Draska. Bo może nie wszyscy skumali czacze tego typu. Chodzi o to, że Wigand Draska się wydał na streamie, że to on zgłaszał do straży e, miejskiej, do urzędów i inne rzeczy. E, on to podkładał ulotki, widzowie. Wigand Draska przyznał się przy okazji, że to on był na wschodniej. Jak wiecie o tym, że e, film Smoking ten debil wrzucił filmik, który rzekomo to on, a to nie on, tylko Wigand Draska to zrobił. Tylko zmienił głos, żeby jego nie rozpoznał. Tylko jest jeden kurwa jebany problem, że jego na kamerach widzieli. Wiem jeden i na parkingu. Wigand Draska, ładnie się wydałeś, łobaben, Wigand Draska z wykopu, z tego bonzo, no co? No, sam się wydałeś jako frajer, Wigand Draska. Powiem ci tak, Wigand Draska. Wystawiłeś się jako frajer, Wigand Draska, i to pod poważnie. W momencie wydania się, że to ty wszystko robiłeś, to ci powiem krótko, Wigand Draska z wykopu Bonzo. Nie pokazuj się nigdzie, trzymaj się z dala, bo naprawdę ludzie z Śródmieścia, tam gdzie ty mieszkasz, tego typu, jak się dowiedzą, że to jest o tobie, ten film, to nie dadzą ci życia. Wigand Draska. Widzisz? Ty myślałeś, że jestem głupi, że nie, nie, nie będę nic robił w tym kierunku.
No ja dokładny adres twój znam, Wigilando Drawska. Wiem, że jesteś pierdolnięty i chory psychicznie. Wiem, zdaję sobie sprawę. Ale do takich ludzi jak ty zemsta wraca. Karma wraca. Wigilando Drawska. Myślałeś, że ja się nie, nie, nie skapnę, nie, nie połączę te puzzle? Wigilando Drawska? Po pierwsze, Wigilando Drawska, pomyśl kurwa logicznie. Taki, taki kozak, a naprawdę jesteś taka pizda, że zmieniasz głos jak ciota. To jest pierwszy prymo. Drugie prymo, yy, za taki numer, co porobiłeś, to nikt ci nie odpuści. Tam, gdzie przebywasz, tam, gdzie mieszkasz, jesteś zameldowany. Jak dojdzie do, na twoje osiedle i tam, gdzie mieszkasz, dojdzie o, o tobie taki informacja, to wiesz, że o tym, że życie w Łodzi nie będziesz miał teraz. Bo sam się wydałeś, Wigilando Drawska. A teraz, Wigilando Drawska, otworzyłeś mi bramę, bo sam się wydałeś. I nie to, że wykopki z tego Bonzo będą cię bronić. Nie, sam się wydałeś. Po prostu sam się wydałeś, że to ty nas zgłaszałeś inne rzeczy. Ja tego czekałem na dobry moment. Kiedy się kurwa wydasz, Wigilando Drawska. Widzisz? Wiem, że jesteś pierdolnięty, chory na łeb. Psychicznie. Zdaję sobie sprawę, bo ty normalnym kurwa Wigilando Drawska nie jesteś. Z wykopu Bonzo. Ale żeby być taki pojebany, to pierwszy raz w, w życiu widzę takiego pojebanego jak ty, Wigilando Drawska. Myślałeś, że kurwa będziesz się chował pod e, loginami i inne rzeczy, będziesz lewe e, jakieś e, ogłoszenie robić. Pamiętaj o jednym. Wszystkie materiały zbieram przeciwko tobie. Ty chcesz być hejterem, tylko sam wpadłeś w moją pułapkę. Widzisz, Wigilando Drawska, wykopy z Bonzo? Nikt ci kurwa już nie poże. Ani, ani wykopki z Bonzo, ani nikt. A jeszcze jak w Śródmieście w Łodzi się o tobie dowiedzą, Wigilando Drawska, znam twoje imię, nazwisko, dane osobowe, wszystko wiem. Gdzie ty, skąd jesteś dokładnie, Śródmieście wiadomo, ale adres dokładny znam i twój PESEL też, Wigilando Drawska. Ale nie chcę cię już tutaj rozpierdalać, bo sam się rozpierdoliłeś, Wigilando Drawska, wydając się tego typu.
To ty ulotki puszczałeś. To już nie od dzisiaj wiadomo, bo na kamerach cię kilkanaście razy łapali. Tego typu. Też będę miał zebrany materiał. I naprawdę wreszcie się pomszczę na ciebie, Wigendo Drawska. Tego typu. Bo hejty hejtami, kurwa, ale ty hejty to nie są, kurwa, hejty. Teraz ja pokażę ci różki, Wigendo Drawska, jaki ja mogę być skurwysynem. Sam się wydałeś, Wigendo Drawska. Wiesz o tym dokładnie, kurwa. Przypomnij sobie, komu się wydałeś, Wigendo Drawska. To ty zgłaszasz nas do Straży Miejskiej i inne rzeczy. Sam się wydałeś, kurwa. Pierwsze primo, wydałeś się sam już wcześniej, że to ty zgłaszasz nas do Straży Miejskiej i inne rzeczy. A co Straż Miejska ci odpisała? Też mam te screeny tego typu. Ty masz na imię chyba Patryk, jak mi się zdaje. Co? Wigendo Drawska? Czy nie? Bo mi się wydaje, że jakbym tak powiedział prywat, nie prywatnie, publicznie tutaj, też życie w Łodzi nie mam. Wigendo Drawska. Pomszczę ci się teraz, Wigendo Drawska. Tego typu. Lepiej się nie pokaże, nie kombinuj, Wigendo Drawska, bo naprawdę sobie problem robisz. Już teraz, od tego momentu, jak się wydałeś, sobie problem porobiłeś, Wigendo Drawska. Wiesz? Czy ty myślałeś, że jest, będę głupszy od ciebie? Nie, kurwa. Czekałem, czekałem, jak się na minę wpierdolisz. Na moją minę, którą ci podłożyłem. Wigendo Drawska, kurwa. Widzisz? Nie po to mówiłem na streamie, skąd, y, że jesteś z Śródmieścia z Łodzi. Bo wiedziałem, że się odpalisz, Wigendo Drawska. Wiedziałem, że się odpalisz, bo że jesteś taki niedojebany człowiek, Wigendo Drawska, zwykłą stałą gubą, że ty wszystkich wysypiesz. A na pewno wysypiesz. Taki chory człowiek jesteś, kurwa, to na chuj ty żyjesz tutaj. Jak komuś komuś dopiec, to nie takim sposobem, jak nam chciałeś dopiec, Wigendo Drawska. Bo teraz się pomszczę, chłopie. No i jak, Wigendo Drawska? A to było mnie gdzieś zgłaszać? To wszystko, to co pisałeś w pisma, zebrane jest, Wigendo Drawska. Teraz nie wykręci mi się nam, nikomu, że to nie ty, Wigendo Drawska, bo ty sam się przyznałeś, że to ty do Straży Miejskiej zgłaszałeś do różnych urzędowych spraw tego typu.
Sam się wydaje jako frajer, Wigendo Drawska. I pamiętaj o jednym. Ludzie z Łodzi z Śródmieścia ci nie odpuszczą teraz. Na pewno. Jak dojdą do ciebie, że to o tobie się tu mówi, to jesteś zniszczony. Wigendo Drawska. Tego typu. Wiem o tym, że przyjeżdżasz tu do nas. Wigendo Drawska. Bo na kamerach cię widać. Wigendo Drawska. Widzisz, chłopie? Zakręciłeś się tak fajnie, że sam się wydaje jako frajer, Wigendo Drawska. Wszystkie materiały są zapisane, Wigendo Drawska. I dzięki temu, że się wydałeś, Wigendo Drawska, to mam już dużą pewność o zniszczeniu cię. Wigendo Drawska. No jak tam konto yy, wykorzystanego bazu? Już masz odblokowane? Tego typu? No. Jak tam drugie konto? Kiedy masz yy, odblokowanie? No. Też wiem o tym, że to jest drugie konto yy, twoje tam. To jest zablokowane. Wigendo Drawska. Chciałeś być sprytniejszy ode mnie, a tu ja jestem od ciebie sprytniejszy. Wigendo Drawska. I wykopki z tego bazu cię nie będą już kryli. Sam dupę umoczyłeś, wpierdoliłeś się na tą minę, którą ci podłożyłem. Tego typu. Myślałeś, że jak zmienisz głos, to się nie skapnę, że to ty, kurwa? Buhaha, Wigendo Drawska. Jesteś zniszczony. Lepiej i uważaj, jak będziesz chodził po Łodzi. Teraz, Wigendo Drawska. Z wykorzystaną bonzą. Naprawdę, bo teraz naprawdę sobie zjebałeś życie i to, to ludzie ci się pomszczą to, za to teraz. Wigendo Drawska. Hejty hejtami, ale to nie było przyjemne. Teraz kolej na to, żeby ludzie ci się zemścili. Wigendo Drawska. Jak masz żółty papier, to na chuj ty, ty kurwa łazisz po Łodzi. Na chuj ty urodziłeś się. Jak masz coś z łbem, to się leczy. Wigendo Drawska. A nie. Ale lata się jak pojebany i robi się komuś przypał, kurwa. To teraz my zrobimy przypał. Na Śródmieściu. Wykop, wykopki z tego poza ci ani nie pomogą, ani ci nie ratują. Ani trach, ani nikt. Wigendo Drawska. Nikt cię, nikt Wigendo Drawska. Nikt ci już nie pomoże. Warto było zacząć ze mną. A mówiłem, jestem silnym człowiekiem. Jak nie teraz się odezwę, to później. Wigendo Drawska. I widzisz, chłopie, Zacząłeś ze mną niepotrzebnie. Wigendo Drawska. Proste? Proste. Jaką fajnie na minę wpadłeś moją, którą ci z- zrobiłem. To nie było trudne, żeby cię na minę wsunąć. Wigendo Drawska. Sam się władowałeś, nadziałeś się na tą minę z tego powodu, że no po prostu jeździ, przyjeżdżałeś tu koło nas i kamery cię łapały. Wigendo Drawska, wszystko, wszystko mamy zanotowane. Sąsiedzi też mają na kamerce. I my też. Wigendo Drawska, nie wywiniesz się już teraz. Wigendo Drawska, nie wywiniesz się teraz. Nie wywiniesz się z tej sytuacji co tego. Możesz gadać, ale nikt ci już nie uwierzy. Bo sam się wydałeś na streamie. Komuś. Chyba wiesz, o komu wydałeś się. No, Wigendo Drawska, widzisz? Ale na chuj było się pocałować do mnie. Wigendo Drawska. No widzisz, chłopie, tak się kurwa pocowałeś, tak się tego, lewe ogłoszenia. Powiem ci tak jedno, ludzie, którzy dzwonili do mnie tego, prosiłem o to, żeby e, pozbierali dowody i zgłosili to, że to ty się podszywasz pod, pode mnie. Ja po to robię screeny, po to dowody tworzę, żeby cię już upierdolić. Już mogę cię tak upierdolić, że nie wstaniesz, chłopie. Nie, nie wylądujesz do, do więzienia, Wigendo Drawska, ale przymusowe leczenie do wariatkowa, do Aleksandrowa wylądujesz. A udowodnię ci, że to zrobię z całą brygadą teraz. Wigendo Drawska. A jeszcze ludzie się dowiedzą o, o tobie, że to ty jesteś Wigendo Drawska, to widzisz, będziesz miał przejebane. Już masz przejebane. Lepiej się nie pokazuj po Łodzi. Lepiej mijaj dalekim łukiem ludzi teraz. Wigendo Drawska z Wykupstego bardzo. Widzisz, jak złapałem się na chacie, kurwa, to ci na wędkę puściłem. Widzisz, taki durny jesteś, kurwa. Myślałeś, że kurwa nie połapię się? Że jesteś, kurwa, za głupi. Taki frajer jesteś, Wigendo Drawska. Wszystko, wszystko zebrane dowody przeciwko tobie jest. I sto procent pewności, że ludzie ci się zemszczą teraz. Po takiej sytuacji, którą tu informuję publicznie.
Fajnie, Wigenda Drawska, chciałeś ze mnie wychujać, a sam z siebie wychujałeś. Ja wiem, że jesteś pierdolnięty, chory psychicznie. Masz odpały, bo ćpasz. Wiem o tym. Ale do więzienia może nie wylądujesz, ale do wariatka wylądujesz. I się cieszę, że jednego chuja będzie mniej. Wigenda Drawska. Jak nie, nie umiesz hejtować, to się kurwa cioto nie zajmuj yy, hejtowaniem. Bo na minę sam się wyjebałeś, Wigenda Drawska. Te wszystkie lata, co nam robisz yy, szkody, wszystko jest za, zapisane. Wszystkie sceny, każdy twój ruch na wykorzystaniu Bonzo, wszystko, czy na wrestlingu, czy ten, wszystko kurwa jest to z... porobione jako dowody. Tylko czekałem, jak ty się wjebiesz. I, przecież, i to było tylko moment, pierdolnięcie się. Widziałeś, Wigina Dodowska, taki hura bura, a teraz się przy koleżka nie przyznasz się? Widzisz, Wigina Dodowska? Taki frajer się zrobiłeś nagle. Mm. Tylko wiesz, yy, jeżeli nie zapomnij, że jak to pójdzie w kierunku yy, po, policji za to, że ty lewe da dane dawałeś i to nielegalnie, bez zezwolenia, udostępniałeś tego i chodziłeś za nami, tutaj do pracy przechodziłeś, inne rzeczy, to ci się kurwa przez tyle lat nie zebrało, kurwa. Wigena Drawska. Co ty myślałeś, że ja odpuszczę se? Kurwa, Wigena Drawska? Hm. Zemsta jest słodka, nie musi być teraz. Może być za kilka lat. Do momentu jak się wy... odpalisz, a odpaliłeś się. Przypomnij, u kogoś na live się odpaliłeś. Wigena Drawska. Z wykobójczego morza. No. I kto jest rozjebany? Ja czy ty? Wigena Drawska. Jeszcze powiem ci jedno. To wiem o tym dokładnie, że jak będziesz teraz na wschodniej, to ty kurwa byłeś. A skąd o tym wiem, że to ty? Bo dwa bramy dalej byliśmy z chłopakami i cię widziałem. Jak wyglądasz. Numer rejestracji też jest spisany i zrobione zdjęcie samochodu twojego. Widzisz, Wigena Drawska, nie umiesz się kryć. Tego typu. Widzisz? Taki kurwa kozak, a nie pomyślałeś, że ja tam sobie ogarnę tematy. Się podpuściłeś, Wigena Drawska, widzisz?
Nie dość, że film z Smorkiem wiadomo, że to jest jeden wielki chuj. Ty się w to nakręciłeś, bo myślałeś, że ja kurwa yy, oleję. Nie, ja tylko czekałem, jak wy się powiebiecie, ty. Szczególnie o tobie chodziło mi, bo nie film z Smorkiem, bo film z Smorkiem to i tak niedługo jedziemy um, robić do niego wywiad, tam gdzie mieszka, to ten. Ale chodziło szczególnie o ciebie, Wigendo Dawska. O tobie było mi. Do tego. Byłeś przynętą dla mnie, Wigendo Dawska. I zobacz tą przynętę, którą, e, którą nałożyłem ci. Widzisz, Wigendo Dawska, warto było od piętnastu lat ci się tak no kurwa nas zebrało przez tyle lat, co robiliś, robiłeś nam, co to wszystko, że teraz jak ludzie z Łodzi się dowiedzą, że to o tobie to nagrałem, Wigendo Drawska, to nie masz kurwa życia w Łodzi. Zdajesz sobie kurwa sprawę teraz? Wigendo Drawska? Chyba kurwa nie zdajesz sobie sprawy, że się strzeliłeś w kolano. Wigendo Drawska. Widzisz kurwa? Taki kozak, a taka pizda. Ale, jak się mówi, ty myślałeś, że ja nie dojdę? A sporo ludzi cię zaczęło trochę tam robić skryny tego typu, bo hejty hejtami można kogoś pohejtować, ale to się kurwa w internecie zostawia, a nie tego. Nikt cię kurwa nie, wy, nie lubi wykopu Stogu, bo cię nikt nie, wy, nie lubi Wigendo Drawska. Każdy się od ciebie odsuwa tego typu, bo jesteś pierdolnięty psychicznie. Jesteś pierdolnięty psychicznie. Jesteś ćpunem, alkoholikiem kurwa i ty nie rozumiesz, że nikt z tobą nie chce się kolegować. Ani z Łodzi cię nie chcą za bardzo kolegować, bo jesteś przyjebem Wigendo Drawska, ani nikt, ani wykop z tego bonzo. Ty myślałeś, że ty tam znajdziesz kumpli kurwa. Czy każdy już ci zaczął napierdalać, że daj sobie spokój im. A ty nie kumaty kurwa. Wigendo Drawska. No i się tak wjebało jak ciota i dobrze. Na mój haczyk się złapałeś, Wigendo Drawska. Pięknie, co? Zagranie z tobą było. Wigendo Drawska z wykopu całego bonzo. No to co, teraz taki kozak byłeś, a teraz mięczak jak faja? Ha. Wigendo Drawska, pamiętaj, zemsta jest słodka. A zemsta jeszcze jest lepsza, jak jest zimna.
Wigendo Drawska. Wszyscy myśleli, że kurwa yy, nie dojdziemy, co ty wyczyniasz? Ja tylko czekałem, kiedy się wydasz na którymś streamie. Wigendo Drawska. I się wydałeś. I mam, mam to zapisane. Ten stream, jak się wydałeś. Na czacie. U kogoś. Przypomnij sobie, to będziesz wiedział, o kogo chodzi. O, o kogo chodzi. U kogo się wydałeś. Te mopsy, nie mopsy, to ty zgłaszałeś. Wigendo Drawska. To ty zgłaszałeś nas. Inne rzeczy. I widzisz, Wigendo Drawska? Tylko widzisz. Ja mam dobre układy, bo jak policja przyjechała, czy straż miejska, pogadałem, pogadałem, pokazałem, że to ty zgłaszasz, oni sobie nocowali. I widzisz, i tak się rozjebałeś. Tego typu. Widzisz, Wigendo Drawska, taki kozak, a naprawdę zjebałeś sprawę. Wigendo Drawska, widzisz? Na chuj było się cisnąć do mnie, Wigendo Drawska z wykołustego Bozo. Na chuj, kurwa. Człowieku. Także nikt ci, kurwa, nie pomoże. Od dawna ci nie, nie pomagają wykołustemu Bozo, bo każdy się od ciebie odsuwa. Bo jesteś frajer, jesteś chory psychicznie, ćpun, alkoholik jebany. Każdy ci na komentarz napierdala. Weź przestań, kurwa, bo przez przejebiesz. A ty co? Nie, miałeś wyjebane. No to będziesz miał wyjebane, jak, jak cię do czubków wezmę już. A ja ci udowodnię, że zrobię. Jak już wpadłeś w tą pułapkę, którą ja ci zasadziłem, to jeszcze bardziej. I dobrze będzie i będę się śmiał z ciebie. Tego typu Wigendo Drawska. Warto było, kurwa, zaczynać? Pojebie chory psychicznie, z żółtymi papierami. To właśnie pokazuje, że ty masz żółte papiery, nie ja. Wigendo Drawska. Proste. No ale cóż, jak się mówi A, to się mówi B, tak? Tylko nie powiedziałem, że na ogonie siedziała cały czas. I cię obserwowałem. I tylko nie pomyślałeś o tym, kurwa. Barani, kurwa. Ćpun jebany, alkoholik. Z żółtymi papierami. I widzisz, Wigendo Drawska, na chuj się pocofałeś do mnie. Tak się pocofałeś jako frajer. No i zostałeś jako frajer. No to jest fakt. Wigendo Drawska. Przegrałeś. Nikt ci już nie pomoże. Obiecuję ci, że cię wjebę tam do wariatkowa.
Do Aleksandrowa. Chłopie. Sam sobie przejebałeś, Wigandotowska. Nie ja, bo ja to mam, widzisz, plecy mam. Chłopie. A ty jaki masz plecy? Jak nikt cię kurwa nie lubi, wykopca głupozo. Każdy cię od ciebie wypierdala. Bo jesteś zjebem, którym nie rozumiem, że sobie robisz kuku. Strzelasz w kolano, kurwa. Wigandotowska. Widzisz? To, to już cię tam nie lubią. Jesteś śmieci, popychadłem tam w ogóle, wykopy z mocą Wigandotowska. No ale cóż, chcesz być dalej, to bądź. Tylko pamiętaj, nikt ci kurwa już nie pomoże w tej sytuacji. Ani, ani jak ludzie się dowiedzą koło swojego śródmieścia, że o tobie to mówię, to masz przejebane w Łodzi, chłopie. Masz tak przejebane, że nie wstaniesz, a jeszcze tam gdzie mieszkasz, tam jest za nie za ciekawa, przypuszczam, dzielnica, co? Jak tam dojdą rozgłosy o tobie, no to kurwa masz miał przejebane za te wszystkie lata, co robiłeś nam na przykro. I to na głosie jeszcze na głównych streamach. I zobaczyłem, kto jest kozaczkiem. Wigandotrawska, co? Wykop stangu. Fajnie się wjebać. Fajnie złapałeś haczyk mój. Widzisz, łatwe było się zwabić na haczyk. Będ.
Bench. Łobabej.